Panie Andrzeju, atmosfera gorąca dzisiaj na stadionie w Chorzowie. Jak pan ocenia publiczność?
Nie, nie, nie. Publiczność nie jest od tego, żeby ją oceniać, to publiczność ocenia nas i atmosfera gorąca, chociaż tam na scenie nie było aż tak gorąco, ale myślę sobie, że mając za sobą i przed sobą jeszcze tak dużą ilość artystów świetnych, na pewno również publiczność jest zadowolona i nie żałuje tego, że troszkę na tym zimnie musi jednak postać, pokręcić nóżką, pobawić się z nami.
Jeśli jesteśmy właśnie w temacie sylwestrowym, to ile według pana artysta powinien spędzić czasu, żeby jego występ był dopięty na ostatni guzik od A do Z?
No to wszystko zależy od tego, czy się konstruuje go na nowo zupełnie, bo mamy takie przypadki. No, Maryla, <laughs> której dzisiaj akurat tutaj nie ma, więc nie wiem, czy nie dostanę klapsa mówiąc o niej. Zawsze przygotowuje jakiś specjalny show, mimo tego, że choć nie powinienem mówić o wieku, to jednak trzeba docenić to, że ciągle jeszcze chce jej się wychodzić na scenę. I robi to tak z taką wielką klasą. Jest zresztą takich przykładów bardzo wiele. Ja przebieram się z białego w białe i to wystarczy.
A czy jest pan typem osoby, która robi sobie jakiekolwiek postanowienia noworoczne?
Nie, nie, nie. Ja jestem koziorożec, więc robię wszystko zgodnie z planem własnym, a nie kalendarzowym. I tak naprawdę jak jest coś do zmiany, coś do zrobienia, jakiś projekt do przeprowadzenia, to on oczywiście może w czasie się gdzieś tam przemieszczać w kalendarzu, ale zawsze żyję moim życiem, a nie odwrotnie. Nie ja gdzieś tam dostosowuję się do kalendarza, czy tego wszystkiego, co gdzieś tam obok jest. Także no taki mam charakter. Dobre to, ale dla mojej rodziny bardzo kłopotliwe we współżyciu. Także przepraszam wszystkich moich najbliższych.
I na koniec, żeby tutaj pana dłużej nie trzymać, bo wiemy, że pan ma też jeszcze jedno wejście.
Proszę mnie trzymać.
<laughs> Takie pytanko już na koniec. Co pan myśli o tym, że coraz częściej influencerzy są zapraszani właśnie na takie duże telewizyjne koncerty i są na równi na jednej scenie z prawdziwymi artystami, takimi właśnie jak pan?
Myślę sobie, że trzeba uśmiechać się do siebie, do świata, do tego, że się wszystko zmienia i tak naprawdę być w zgodzie ze sobą. Jeśli człowiek przeżył życie, no mam nadzieję, że ciągle jeszcze cały dystans przede mną, ale w takim kolorycie, jaki mnie się zdarzył, to trzeba po prostu do tego się dobrze uśmiechać i już. A to, że się świat zmienia, no zmienia się. Czy w związku z tym mielibyśmy się pozbyć telefonów komórkowych, bo ich nie było 50 lat temu? Nie. Więc myślę sobie, że nie ma w tym nic złego. Ja sam zaśpiewałem, jak wiecie, z Julką Żugaj w tym roku i dla mnie to jest pewnego rodzaju przygoda. Śpiewałem z Ewą Bem, jest to innego rodzaju, innego kalibru przygoda, tak? Ale w dalszym ciągu przygoda, więc myślę sobie, że trzeba przede wszystkim robić w zgodzie ze sobą, stawiać kroki, jakieś nowe, nowe projekty muzyczne i to jest najważniejsze. A czy ja wystąpię przed czy po Bryanie Adamsie i Przed czy po Blance, która dzisiaj robiła szpagat tutaj, podglądałem ją. Powiedziałem nawet, że gdyby to było 40 lat temu, to pewnie dosiadłbym się.
To może jakiś duet z Blanką niedługo.
Nie, niewykluczone. W tym sensie, że każda muzyczna, dobra przygoda jest do podjęcia, więc nigdy nie mówię nie tylko dlatego, że to jest ta osoba, a nie inna.
Panie Andrzeju, już kilka godzin dzieli nas od nowego roku, to czego możemy panu życzyć w takim razie?
To byłyby chyba najlepsze współdzielone życzenia i dla pani również, dla wszystkich nas zdrowia. Bo reszta jest taka, którą sobie można gdzieś tam dopracować, dorobić, dociągnąć, a to jest najważniejsze. Także, no, ponieważ ja też mam jakieś przygody zdrowotne niestety w tym roku, na koniec na szczęście, to chciałbym móc zagrać podobną ilość koncertów jak w tym roku bez tych przygód.
Więc życzymy podobnej liczby koncertów oraz dużo, dużo zdrowia w takim razie.
Nie dziękuję, bo jestem przesądny strasznie.